Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku ryb w horoskopie na luty 2023 roku. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale, witam Cię serdecznie i zachęcam do subskrypcji tego kanału, abyś była ze wszystkim na bieżąco oraz abyś nie przegapiła, nie przegapił horoskopów na kolejne miesiące. Pamiętajcie, moje drogie ryby, horoskop jest horoskopem ogólnym i nie z każdym wszystko będzie musiało tutaj rezonować. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, serdecznie zapraszam do kontaktu. Mail kontaktowy do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. A teraz, moje drogie rybki, patrzymy luty 2023, drugi miesiąc roku. I zobaczmy, cóż tutaj czeka zodiakalne ryby w pracy, w finansach, w uczuciach oraz w zdrowiu. Także patrzymy, zodiakalne ryby i luty. Zobaczymy, moje drogie rybki, cóż tutaj dla Was. Praca i finanse dla ryb, miłość, uczucia, sfera emocjonalna dla ryb oraz zdrowie i samopoczucie dla zodiakalnych ryb. Także, moje drogie ryby, myślę, że czas, aby odkryć karty. Cóż tutaj w pracy i w finansach dla ryb? Moje drogie ryby, mamy tutaj kartę śmierci. Będzie to miesiąc dużych zmian. Jeżeli jesteś osobą szukającą pracy, to ja mam pokazane, że znajdziesz nową pracę pod koniec lutego prawdopodobnie, ale dopiero wtedy, kiedy całkowicie odetniesz się od wszystkich takich nieprzyjemnych spraw związanych ze swoimi byłymi pracami i po prostu się tutaj oczyścisz. Tylko z oczyszczoną energią i z takim odcięciem złego samopoczucia, na przykład związanego z tym, że cię źle potraktowano w byłej pracy. Jeżeli to od siebie tutaj odetniesz, pozostawisz to daleko za sobą, to karta tarota wskazuje, że wtedy będziesz mógł wejść na nową ścieżkę sfery zawodowej i będzie ci to szło sprawnie, dobrze, z takim świeżym powiewem nowości. Jeżeli chodzi o osoby pracujące, dużo zmian w miejscu pracy. Co niektóre ryby, które wiedzą, że ich praca wisi tutaj na włosku, no to mogą pracę stracić bądź po prostu zakończyć pracę w danym miejscu. Ale to dla osób, które już w tym momencie sobie zdają z tego sprawę. Jeżeli twoja praca jest stabilna, to ja mam tutaj pokazane, że jakieś większe zmiany mogą wystąpić w miejscu pracy. Zmiany te prawdopodobnie będą tutaj związane z, moi mili, jakimiś osobami w miejscu pracy, nawet na wysokim stanowisku. Może się zmienić szef, może zmienić się szefostwo, szefowa. Mogą się jacyś współpracownicy zmienić w lutym. Tak naprawdę od lutego tego roku w twojej pracy nic już nie będzie wyglądało tak samo jak do tej pory. Dla jednych będzie to dobre, dla drugich może troszkę gorsze. Ale zmiany w naszym życiu są po prostu czynnikiem, którego nie da się wykluczyć. One muszą zachodzić. Jeżeli chodzi o finanse, moi drodzy, sytuacja finansowa pokazuje mi się tutaj raczej stabilna. Nie widzę tutaj jakichś większych problemów finansowych. Nic złego w finansach raczej tutaj zadziać się pomimo wszystko nie powinno, będzie stabilnie. A cóż w miłości? A ryby w miłości będą bardzo wyzwolone przy karcie świata. Jeżeli chodzi o singli i o singielki, jeżeli mnie tutaj zapytacie, czy macie szansę znaleźć nową miłość. Czy miłość, to ja nie wiem przy tej karcie, ale wiem, że na pewno przy tej karcie macie szansę znaleźć jakąś nową osobę, która być może na początku będzie to relacja taka bardziej romansowa, a być może po prostu na początku będzie to taka luźna znajomość, nie tak, że od razu o, poznajemy się i wchodzimy w jakąś relację, w głębszy związek. Nie, ja mam tutaj pokazaną lekkość, wolność, swobodę, ale która przy karcie świata przynosi radość. Czyli ty, pomimo tego, że ta relacja od razu wielką miłością się nie zacznie, to nie będziesz narzekała, ponieważ ta osoba i ta znajomość da ci tutaj wiele radości i wiele możliwości. Nie jest uniknione to, że poznasz tę osobę przez internet, bądź też nie jest uniknione to, że ta osoba będzie mieszkała daleko od ciebie. Jest tu odległość. Jeżeli chodzi o osoby w związkach w lutym, jak tutaj będzie to wyglądało? Troszkę widzę to tak, że każdy sobie rzepkę skrobie i może się tobie to do końca nie podobać z racji faktu, że ty jako ryba jesteś osobą romantyczną, ty potrzebujesz dużo miłości, ty potrzebujesz przekonywania od partnera i aby tego, żeby on ci pokazywał, że ciebie kocha, że ty się jemu nadal podobasz, czyli oczekujesz takich wyznań emocjonalnych, a ja mam tutaj pokazane to, że partner jest troszkę w lutym oddalony. Myślę, że jest tutaj możliwe również to, że twój partner będzie gdzieś daleko od ciebie. Jest tutaj pokazane oddalenie fizyczne albo oddalenie mentalne, tak? Nie jest wykluczone to, że na przykład twój partner gdzieś wyjedzie na przykład do pracy i przez to będzie tutaj między wami mniejszy kontakt. No jest tutaj ogólnie pokazane to, że nie podoba ci się fakt, że jest z twoim partnerem za mało kontaktu, za mało bliskości i za mało czułości, aczkolwiek uważam, że relacja twoja z twoim partnerem nadal będzie trwała, tylko tak troszeczkę mi się tutaj rozjeżdżacie każdy w inną stronę.
A cóż tutaj w miłości, w zdrowiu oczywiście, tak? Trzecia karta mówi nam o zdrowiu. Jeżeli chodzi o zdrowie, moje drogie zodiakalne ryby, no to karta Tarota zdecydowanie mówi mi tutaj o tym, że będą tutaj jakieś badania, wyniki badań, co dla niektórych nawet zaplanowane operacje w lutym będą, które dobrze tutaj przebiegną. Jest tutaj pokazane, że jeżeli się leczysz w lutym, to to leczenie idzie w dobrą stronę. A jeżeli chodzi o organy, na które warto, abyś w lutym, droga rybo, zwróciła uwagę, no to na pewno powinnaś tutaj zwrócić uwagę na nerki i na cały układ moczowy, czyli też na pęcherz, aby tutaj nie było jakichś problemów z pęcherzem, na przykład jego zapalenia. Na to zwróć uwagę. No i co niektóre ryby też powinny tutaj uważać na to, aby czymś ostrym w tym miesiącu się nie zacięły i troszeczkę na wzrok zwróciłbym uwagę, gdyż jakieś takie pogorszenie widzenia również karta pokazuje. Ogólnie będzie bezpiecznie i stabilnie i nic złego, takiego bardzo złego się tutaj nie wydarzy. Tak jak zostało powiedziane wcześniej, jeżeli będziesz załatwiać jakieś sprawy ze zdrowiem, no to zostaną one pozytywnie rozwiązane i małymi kroczkami na prostą drogę, droga rybko, będziesz miała szansę sobie wyjść. Ślicznie dziękuję za obejrzenie horoskopu. Jeżeli on się Wam podobał, to proszę, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Zostawcie serduszko w komentarzu, abym wiedział, kto tutaj ogląda horoskopy do samego końca. No i oczywiście, jeżeli potrzebujecie porady indywidualnej, serdecznie zapraszam do kontaktu. A ja tymczasem życzę Wam udanego miesiąca i samych miłych chwil. Trzymajcie się, pa!